W uniwersum psychologii głębi idea cienia, ukuta przez Carla Junga, zajmuje miejsce szczególne i niepokoi tych, którzy odważą się spojrzeć w głąb siebie. Podejmowanie pracy z cieniem nie jest łatwą ścieżką. Wymaga konfrontacji z najciemniejszą stroną naszej osobowości, eksplorowania tego, co zwykle wolimy ukrywać, unikać lub zaprzeczać. W tej podróży przejdziemy przez etapy tego mrocznego zanurzenia, ujawniając techniki i pułapki procesu prawdziwej transformacji. Aby zanurzyć się w tę otchłań, musimy zmierzyć się z koncepcją cienia, tak dobrze wyartykułowaną przez Junga. Cień to to, co pogrzebałeś, niepożądane cechy, pragnienia, myśli i emocje, stłumione ze strachu przed odrzuceniem, z powodu moralności lub czystego wstydu. Nie oszukuj się. To, co pozostaje ukryte, nie znika, jedynie działa za kulisami, wpływając na decyzje, sabotując relacje, tworząc wzorce cichego cierpienia. Brutalna prawda jest taka, że cień nie jest tylko źródłem problemów. Niesie w sobie niewykorzystany potencjał, surową moc, zduszoną witalność. Rozpoznanie tego wymiaru to pierwszy krok do przerwania cyklu autosabotażu. Tylko ten, kto akceptuje własną ciemność, może obudzić ukryte siły twórcze. I tutaj jest punkt, którego niewielu ma odwagę przyjąć. Cień nie jest ani zły, ani dobry. Reprezentuje pierwotny chaos świadomości, złożony, wieloaspektowy, niestabilny. Jego wpływ pochodzi z nieświadomości, kontrolując reakcje i zachowania, których nie rozumiesz, dopóki naprawdę się nie zmierzysz ze sobą. Wyniesienie na światło tej części oznacza uwolnienie się od automatycznych powtórzeń i otwarcie drzwi do brutalnego samopoznania. Często cień pojawia się jako projekcja na innych. To, co najbardziej cię irytuje, co osądzasz, co budzi gniew lub zazdrość, prawie zawsze ujawnia twoje odrzucone części. Ktoś, kto żyje zaprzeczając swojemu gniewowi, na przykład, będzie dostrzegał agresywność we wszystkich wokół, ale nigdy nie przyzna własnego ognia. Dostrzeganie tych projekcji to jeden z najjaśniejszych znaków, że praca z cieniem się rozpoczęła. Patrzenie w głąb siebie i badanie tych projekcji, obnażone z taniego moralizatorstwa, pozwala obrać warstwy własnego wewnętrznego labiryntu. To proces dynamiczny. Cień rośnie, zmienia się, absorbuje nowe doświadczenia. W każdej fazie życia nowe stłumione talenty lub nierozwiązane traumy dodają się do tego niewidzialnego depozytu.
Właśnie dlatego konfrontacja z cieniem to w istocie konfrontacja z bolesnymi prawdami o sobie. Nie ma oświecenia bez przejścia przez tę ciemność. Kluczem, według Junga, jest zamiana osądu na współczucie. Tylko spojrzenie bez winy czy wstydu jest w stanie przyjąć to, co wcześniej było postrzegane jako porażka czy defekt. To, co wcześniej wydawało się studnią niedoskonałości, ujawnia się stopniowo jako żyzne pole dla prawdziwego wzrostu. Akceptacja cienia to zerwanie z mitem perfekcji. I to jest paradoks, który generuje opór. Im bardziej niedoskonałym przyznajesz się być, tym więcej autentycznej siły rozwijasz. W ramach pracy z cieniem Jung rozszerza koncepcję karmy, nie jako odległej siły kosmicznej, ale jako rzeczywistego ciężaru konsekwencji nieświadomych wyborów, stłumionych emocji i nawyków, które utrwalasz, nie zdając sobie sprawy. Zamiast zewnętrznego przeznaczenia chodzi o wzorce, które sam karmisz i które przechodzą z pokolenia na pokolenie, jeśli nie zostaną odsłonięte. Pierwszym typem jest karma osobista. Wszystkie te działania, nałogi behawioralne, automatyczne reakcje i ciche sabotaże, które się powtarzają, ponieważ odmawiasz zmierzenia się z własnym cieniem. To małe zdrady wobec siebie, które się kumulują i wcześniej czy później manifestują się jako chroniczny ból, nałogi, porażki i izolacja. Rozpoznanie tego cyklu nie jest łatwe, ale to jedyny sposób na przerwanie autodestrukcji. Istnieje także karma relacyjna, która działa jak niewidziana trucizna w związkach. Czy zauważyłeś powtarzające się wzorce konfliktu, oddalania się lub emocjonalnej zależności? Większość z tego rodzi się z niestrawnych pozostałości cienia. To, czego nie rozwiążesz w sobie, kończy się projekcją i wymaganiem od innych, utrwalając błędne koła cierpienia. Zrozumienie własnego cienia to także zrozumienie, jak zatruwasz swoje relacje i tylko wtedy możliwa jest prawdziwa zmiana. Ciężar przeszłości sięga jeszcze głębiej. Jung broni istnienia karmy ancestralnej. Niezagojone rany tych, którzy przyszli przed tobą, pozostawiają ślady w zbiorowej nieświadomości twojej rodziny, przekazywane bez słów, w milczeniu, spojrzeniach i tabu. Kiedy ignorujesz te starożytne echa, powtarzasz wzorce porażki, zależności i bólu odziedziczone po ludziach, których nawet nie znałeś. Ale rozpoznając i lecząc te rany, nie tylko uwalniasz siebie, zrywasz niewidzialne łańcuchy dla przyszłych pokoleń. Za tym wszystkim działa karma kulturowa, wzorce, przekonania i oczekiwania, które społeczeństwo wpycha na siłę, kształtując to, kim myślisz, że powinieneś być. Tutaj cień ukrywa się w sposób niemal absolutny. Pragnienie przynależności sprawia, że ukrywasz części siebie, tłumisz talenty, sabotażujesz autentyczne pasje. Wszystko w imię powierzchownej akceptacji. Głęboka praca wymaga kwestionowania i demontażu tych kulturowych masek, akceptując ryzyko stania się obcym w oczach innych. To cena autentyczności.
Wreszcie Jung wskazuje na karmę archetypową, uniwersalne symbole, które zamieszkują twoją nieświadomość i pojawiają się we snach, wizjach, niepokojących fantazjach. Postacie takie jak stary mędrzec, oszust, potwór czy pożerająca matka to manifestacje zbiorowego cienia. Eksplorowanie tych archetypów sprawia, że dostrzegasz, iż to, co wydaje się osobiste, jest w rzeczywistości dramatem dzielonym przez całą ludzkość. Tylko ten, kto widzi siebie w tych symbolicznych obrazach, potrafi przejść przez otchłań, nie tracąc przytomności. Akceptacja cienia nie jest aktem bierności. To świadome zaproszenie tego, co zostało zanegowane. Otwarcie przestrzeni dla tego, co niepokoi, to prawdziwy, rewolucyjny gest samopoznania. Nie zaprzeczanie własnej ciemności, ale zamieszkiwanie jej i nadawanie nazwy temu, co całe społeczeństwo chce pogrzebać. Tylko w ten sposób podróż przestaje być ucieczką i przekształca się w rzeczywistą integrację. Początek jakiejkolwiek prawdziwej pracy z cieniem nie dzieje się przypadkowo. Trzeba świadomie wybrać obrócenie spojrzenia w głąb siebie, wiedząc, że większość woli uciekać. Niewielu ma odwagę otworzyć przestrzeń dla odrzuconych uczuć, potępionych impulsów i niezrealizowanych pragnień. Wzywanie cienia to przede wszystkim odmowa znieczulenia codziennością. Nie chodzi o akceptację tego, co wygodne, ale o poszukiwanie ukrytej prawdy i prawie zawsze niepożądanej. To poszukiwanie zaczyna się od świadomego kultywowania samoobserwacji. Nie wystarczy od czasu do czasu spojrzeć na siebie. Trzeba rozwinąć nawyk codziennego przeglądania tego, co najbardziej cię niepokoiło, co wzbudziło przesadne reakcje, co próbowałeś ukryć. Notowanie emocji, przeglądanie wzorców myślowych i przetwarzanie niewygodnych sytuacji sprawia, że zbliżasz się do siebie jak ktoś, kto analizuje scenę zbrodni, szukając śladów własnej nieświadomości. Robienie tego wymaga rytuału, wydzielenie momentów na ciszę, stworzenie własnej przestrzeni do przeglądania tego, co bolało lub zaskoczyło danego dnia. Samowigilacja musi być bezlitosna, ale bez popadania w samoosądzanie. To obserwacja otchłani, nie potępienie potwora. To codzienne ćwiczenie w uczciwości to to, co oddziela tych, którzy się transformują, od tych, którzy tylko konsumują efektowne frazy i pozostają w stagnacji. W tej podróży nieuchronnie przyjdzie dyskomfort. Kto zaprasza cień, musi być gotowy poczuć wstyd, gniew, strach, smutek i urazę. Wszystko to, co kiedyś przysięgał już nigdy więcej nie czuć. Nie ma skrótu do integracji. Każda odrzucona emocja wraca silniejsza, jeśli zostanie zignorowana. Opór jest naturalny, ale musi być stawiany czoła bezpośrednio, spojrzeniem, które akceptuje własne ograniczenia, nie szukając wymówek. Wiele z najbardziej autodestrukcyjnych uczuć i przekonań nie powstało przypadkowo, ale zostało nabytych w momentach bólu czy odrzucenia.
lub odziedziczonych po tych, którzy także nigdy nie nauczyli się z nimi radzić. Potrzeba odwagi, aby zbadać bolesne wspomnienia, przejrzeć ciche traumy i przyznać, to też jestem ja. Tylko w ten sposób możliwe jest zintegrowanie odrzuconych części i przestanie życia w wewnętrznej wojnie. Być może najtrudniejszą przeszkodą jest zakwestionowanie ograniczających przekonań. Cień jest pełen historii, które powtarzasz o sobie. Nie mogę, nie zasługuję, to nigdy nie będzie inne. Ścieżka Junga wymaga, abyś kwestionował te wyroki, nawet jeśli czujesz, że ziemia usuwa się spod nóg. Dyskomfort to znak wzrostu. Tylko poza strefą komfortu transformacja dzieje się naprawdę. W końcu rozpoznanie i nazwanie cienia to tylko początek. Prawdziwa praca zaczyna się, gdy bez iluzji decydujesz działać inaczej niż zwykle. Nie robi się tego jednym skokiem, ale małymi codziennymi wyborami, gdzie każda nowa decyzja zrywa kolejne ogniwo niewidzialnych łańcuchów, które cię więziły. Po rozszerzeniu zaproszenia do cienia i wytrzymaniu dyskomfortu, zobaczenia tego, co było ukryte, nadchodzi najbardziej delikatny moment – przekształcenie tego, co zostało znalezione, w rzeczywistą siłę. W metodzie Junga wymaga to wyjścia poza refleksję. Trzeba dialogować z własną ciemnością. Jedną z centralnych praktyk tego procesu jest tak zwana aktywna wyobraźnia. Rodzaj medytacji, gdzie nie próbujesz uciszyć umysłu, ale eksplorujesz bez cenzury obrazy i głosy, które wyłaniają się z nieświadomości. W tym ćwiczeniu zamykasz oczy i pozwalasz, aby sceny, symbole, niepokojące lub dziwne postacie pojawiały się spontanicznie. Zamiast uciekać, wyzwaniem jest patrzenie na te obrazy z dziką ciekawością, interakcja, pytanie o to, co reprezentują. Każda przerażająca postać, każdy groteskowy scenariusz, każdy oskarżycielski głos to w rzeczywistości zapomniana część tego, kim jesteś. Udział w tej wewnętrznej scenie to jak chodzenie po ciemnych korytarzach mentalnego więzienia, ale każdy świadomy krok to klucz do nowych drzwi. Moc tej techniki polega na nadaniu formy temu, co wcześniej było tylko rozproszoną sensacją. Przekształcając strach, urazę czy wstyd w obrazy, zyskujesz dystans, dostrzegasz wzorce i możesz w końcu rozmawiać z własnym bólem. Często symboliczne postacie pojawiają się jako potwory, cienie, zranione dzieci czy potężne figury. Sekret polega na tym, aby nie osądzać tego, co się pojawia, ale dialogować. Co chcesz mi pokazać? Czego muszę się nauczyć, żeby cię uwolnić? Innym fundamentalnym elementem jest samowspółczucie. Nie chodzi o oszczędzanie siebie czy stanie się pobłażliwym, ale o kultywowanie postawy radykalnej akceptacji. Każdy cień to w istocie nieudana próba ochrony pierwotnego ja. Zamiast karać czy ignorować, trzeba obserwować z uwagą i pytać, jaka potrzeba nie została tutaj zaspokojona.
Jaki ból próbowałem znieczulić? Patrzenie na siebie z tą delikatnością niszczy łańcuchy samonawiści i pozwala fragmentarycznym częściom zacząć się łączyć. Proces integracji postępuje poprzez symboliczne wizualizacje. Wyobraź sobie dosłownie topienie pojawiających się obrazów, absorbowanie potwora, obejmowanie zagubionego dziecka, pozwalanie wewnętrznemu złoczyńcy podzielić się swoją historią. Wizualizuj ten proces jako wewnętrzną alchemię, gdzie toksyczne emocje przekształcają się w życiową energię. Rozpuszczenie, oczyszczenie, rekonstrukcja. Każda faza to żywa metafora tego, co dzieje się w nieświadomości, gdy cień zostaje stawiany czoła i akceptowany. Prawdziwa alchemia samopoznania dzieje się, gdy to, co było źródłem sabotażu, zaczyna stawać się źródłem mocy. Odrzucony gniew staje się odwagą, strach ostrożnością, stłumiony ból współczuciem dla drugiego. Zaczynasz dostrzegać, wszystko to, co kultura nazywa defektem, było w rzeczywistości surowym materiałem, czekającym na ukształtowanie i integrację. Gdy cień przestaje być wrogiem i staje się zasobem, sensacja jest jak przejście przez własne wewnętrzne mury i uwolnienie się z więzienia budowanego przez całe życie. Ale nie ma definitywnego szczęśliwego zakończenia. Cień jest dynamiczny, zawsze będą nowe warstwy czekające na zobaczenie. Ten, kto akceptuje ten proces, jest zawsze w transformacji, zawsze na krawędzi otchłani i właśnie tam rodzi się autentyczność. Gdy ktoś postępuje w głębie pracy z cieniem, nadchodzi punkt, w którym samo myślenie czy czucie nie wystarcza. Nagromadzona energia musi wyjść, przybrać formę, dotknąć rzeczywistego świata. Dlatego Jung bronił użycia twórczej ekspresji, rysowania, malowania, pisania, tańczenia, nawet krzyku, jeśli to konieczne. Celem nie jest stworzenie czegoś pięknego, ale wypuszczenie tego, co wcześniej było cichym więzieniem. To w sztuce cień znajduje przejście na zewnątrz, pozwalając ci zobaczyć własnymi oczami to, co było ukryte w tobie. Nadanie formy niewidzialnemu to akt mocy. Gdy pozwalasz sobie tworzyć bez strachu przed rezultatem, otwierasz przestrzeń dla mrocznych symboli, starożytnych traum i zakazanych pragnień do manifestacji w liniach, kolorach, ruchach czy słowach. Ten proces ekspresji nie służy zadowalaniu nikogo, tym bardziej popisywaniu się. Służy uwolnieniu się od brzemienia noszenia wszystkiego samemu. Każdy twórczy gest to rysa w wewnętrznych murach, a cień, gdy zostanie wystawiony na światło świadomości, traci swoją destrukcyjną siłę. Poddanie się to kolejny niezbędny krok. Zaprzestanie próby kontrolowania wszystkiego i akceptacja, że istnieje część ciebie, która zawsze będzie poza zasięgiem twojego racjonalnego zrozumienia. Poddanie się procesowi to akt pokory, rozpoznanie, że świadomy umysł to tylko mała wyspa otoczona oceanem nieświadomości.
Nie ma mapy, nieomylnego planu czy instrukcji nawigacji po tym mrocznym morzu. Sekret polega na zaprzestaniu walki z tym, co się pojawia i nauczeniu się pływania z tym, co się pojawia, nawet gdy wszystko w tobie chce uciekać, zaprzeczać czy zapomnieć. Ten rodzaj poddania się to nie bierność, ale aktywne zaufanie. Zaufanie, że pozwalając uczuciom i obrazom, które się wyłaniają, wypełnić swój cykl, znajdziesz w sobie odpowiedzi, których żadna gotowa filozofia nie może dać. Zaprzestanie wymagania, żeby wszystko od razu miało sens, to otwarcie przestrzeni dla misterium własnej egzystencji. Tylko ten, kto akceptuje, że nie ma wszystkich odpowiedzi, znajdzie paradoksalnie prawdziwy spokój, aby kontynuować zanurzanie się coraz głębiej, coraz bardziej świadomie. Autentyczność, tak poszukiwana i tak rzadka dzisiaj, nie rodzi się z formuł ani dobrych intencji. Jest bezpośrednim rezultatem tego procesu stawiania czoła i integrowania własnego cienia. Autentyczna jednostka to ta, która nie musi już uciekać przed sobą, ani wymyślać masek, żeby być akceptowaną. Żyje w konflikcie, ale także w spójności, jej sprzeczności są przyjęte, już nie ukrywane. Jej prawda boli, ale także leczy. I to właśnie to napięcie sprawia, że jej słowa i działania mają wpływ na innych. W końcu większość ucieka od tej ścieżki. Wolą pozostać w komforcie pewności, powtarzając wzorce, obwiniając świat, uwielbiając wygodne kłamstwa. Tylko niewielu przechodzi przez mroczny las samopoznania i akceptuje, że wolność kosztuje drogo. Wymaga poświęcenia iluzji, opuszczenia strefy komfortu i stawiania czoła własnej otwartej ranie. Ci nieliczni jednak odkrywają siłę, której nikt nie może zabrać. To wolność bycia całym, nawet niedoskonałym, i zamieszkiwania własnej ciemności bez strachu. Zanurzenie się w cień według Junga nie oznacza jedynie zrozumienia myśli czy wzorców. To przejście przez labirynt własnych emocji, poczucie tego, co zawsze było ignorowane czy stłumione. Integracja zaczyna się od prostego, ale brutalnego gestu, zatrzymania się i poczucia, bez szukania natychmiastowego wyjaśnienia. Ćwiczenie jest radykalnie uczciwe, gdy pojawia się smutek, gniew, strach czy zazdrość. Co się dzieje, jeśli przez chwilę tylko obserwujesz bez osądzania? Zamiast uciekać, nazwij emocję. Stań z nią twarzą w twarz, jakbyś patrzył na dzikie zwierzę w sobie. Jasność rodzi się, gdy identyfikujesz to, co naprawdę czujesz, bez zniekształcania czy minimalizowania. Gniew to nie zawsze tylko frustracja. Smutek to nie lenistwo. Sekret polega na nadaniu nazwy, nadaniu przestrzeni, pozwoleniu emocji zająć ciało i umysł w całości i dostrzeżeniu, co chce ci pokazać o twojej własnej historii.
Uczucie to sekretna mapa cienia. Każda intensywna emocja wskazuje na starą ranę czy uduszone pragnienie. Pozwalanie emocjom istnieć bez próby ich wymazania to jeden z najbardziej wywrotowych rytuałów samopoznania. Wymaga to postawy akceptacji niemal okrutnej. Gdy przyjdzie gniew, nie dław go. Gdy pojawi się wstyd, patrz na niego bez desperacji. To przeciwieństwo kultury szybkiego przezwyciężania, bycia pozytywnym czy zmiany tematu. Tutaj tym, co wyzwala, jest całkowita konfrontacja. Pozwolenie uczuciu być, czucie, aż pokaże swoją wiadomość i w końcu się rozpuści. Wielu odkryje, że emocje, jeśli są akceptowane, nie niszczą. Przeciwnie, służą jako portale uzdrowienia. Prawdziwy płacz, nerwowy śmiech, powstrzymywana furia – wszystko to drogi do uwolnienia tego, co umysł próbował kontrolować, ale ciało nigdy nie zapomniało. Zaprzeczanie emocjom to więzienie siebie. Pozwolenie im się wyrazić w bezpieczny sposób to odzyskanie władzy nad sobą. W tym procesie pojawia się potężna wewnętrzna postać, cichy świadek. To aspekt ciebie, który obserwuje wszystko, myśli, sensacje, dramaty, ale nie myli się z żadnym z nich. Bycie świadkiem to zajęcie miejsca tego, kto widzi burzę od środka, nie będąc przez nią porwanym. To spokojna świadomość, która nie osądza ani nie próbuje interweniować, tylko obserwuje, notuje, uczy się. Trenowanie tej obecności to jedna z najpotężniejszych praktyk pracy z cieniem. Im więcej kultywujesz rolę obserwatora, tym mniej jesteś niewolnikiem automatycznych reakcji. Myśli przestają być rozkazami, emocje przestają być wyrokami śmierci. Wszystko staje się surowcem do głębszego samopoznania. Prawdziwa siła polega na nieidentyfikowaniu się z własnym bólem. Ten zdrowy dystans pozwala rozpoznać wewnętrzne narracje, głosy, które powtarzają, że nie jesteś wystarczający, że musisz się karać, że jesteś niezdolny do zmiany. Będąc świadkiem tych historii bez ślepego wniewierzenia, zyskujesz przestrzeń do działania z większą wolnością, mniejszym strachem, większą prawdą. Nie chodzi o stanie się zimnym, to nabycie suwerenności nad wewnętrznym chaosem. W końcu cała ta droga, czucie, pozwalanie, obserwowanie ma cel, radykalną autentyczność. Nie tę autentyczność gotowych fraz, ale przeżytą, wypoconą, zdobytą w każdej konfrontacji z własnym cieniem. Integracja to nie stanie się doskonałym, ale stanie się całym. To życie bez potrzeby ukrywania się przed sobą, bez kłamstwa dla przynależności.
bez zaprzeczania własnemu otchłani. Podróż Junga nie jest dla tych, którzy szukają skrótów czy łatwych oklasków. Jest dla tych, którzy pragną surowej wolności bycia całym i płacą cenę każdego dnia zamieszkiwania własnej ciemności, aby znaleźć na dnie prawdziwą iskrę światła. Tutaj końcem nie jest perfekcja, ale radykalna uczciwość wobec siebie. A dla tych, którzy mają odwagę iść do końca, nie ma już możliwego więzienia.